A mama na solo? Chce dziś opierdolić rollo?
Dzień dobry. A to ta piosenkarka znana z TikToka.
Nie, jestem jej chłopakiem.
A to nie wiem.
Mam muzyczny.
A to, ej. Ty jesteś, to pan jest taki sławny, tak?
Tak, ja poproszę kebaba na cienkim.
A nie stwierdzaj. <laughs> To jest jakaś szwarma symulator.
No i teraz udajemy, że przyjeżdża, że jest taka koza. I tutaj chodzi taka koza.
O, cóż Maciazu. No.
I teraz wziął mięso.
Nie. Panie solo, pierdoliłem rollo, płynę solo.
No i teraz taka naprawdę koza przyszła, jakby.
Pora przyjść tu teraz. Przyjść tu teraz, mam plan. Nie przyjeżdżaj tutaj do ciebie.
A teraz mówisz, słyszę jakieś dziwne dźwięki, muszę te drzwi rozwalić, bo one się nie da ich otworzyć.
Muszę je rozwalić, bo się nie da ich otworzyć.
Rozwal te drzwi.
Czekaj, bo...
Rozwal.
Oj.
A teraz mówisz, co tu robi koza? A teraz ona wzięła mięso. Ta. Od kebaba.
Wszystko tego nie było wina na cienkim, gruby i ostry sos.
I teraz jakby uciekła. I teraz jakby uciekła, a teraz mówisz, kurwa mać.
I uciekło. Mać, co tu się stanęło? Co tu się stanęło?
No, ale teraz, ale...
Ty, Maciazu, ty, no ty jest Macias.
No, czekaj, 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 bo tutaj jest Tinder, patrz, tutaj jest Tinder. Jak się pani podoba?
Nieźle weszło.
Co, kurwa? Nie, już chodź, będzie gorąco. Chodź tutaj. Rar. Wracaj tu, rar. To pani piękna, wow. Pani wraca, wow. Rar. Rar. Pani piękna, rar.
Nie wycinaj tego z filmu, to dobre.
Rar. Dobra, już mi poszła.
Ej, niby, że ja tak...
To jednak nie wyklaskam.
Ale tego akurat nie usuwaj z filmu, chodź tu, chodź tu. Nie usuwaj tylko tego z filmu, chodź tu szybko.
A bla, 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 bla. To jest?
Właśnie, goń mnie dalej tak. Będzie gorąco?
Co?
Jak wcześniej będzie gorąco, coś takiego.
Nie, masz mówić, więc gorąco. Ej, chodź tu. Mów coś.
Chodź tu, chodź tu. Chcę cię pocałować, zostań moją żoną, kurwa. Zrobimy dzieci!
Teraz. To będzie trzeba wyciąć. Do widzenia.
Dobra, już nie mogę żyć na tym świecie.
Ale nie. Dobra, dawaj teraz ja chcę pozdrowić.
Co?
No, chcę, ogólnie to już jest koniec naszego filmu. Chcę pozdrowić mojego brata z Olsztyna. No i w sumie tyle. Nara.
Nara. Koniec. To też skacze.